Radzę sobie z objawami menopauzy. Klimea Forte z maksymalną dawką izoflawonów uwolniła mnie od uderzeń gorąca, wahań nastroju, a nawet nadmiernej wagi. Ale w okresie menopauzy również kości mogą ulec osłabieniu. Dlatego teraz Klimea Forte dostarcza solidną porcję wapnia i aż dwa tysiące jednostek witaminy D trzy. Klimea Forte sprawia, że jestem spokojna o moje kości i wolna od objawów menopauzy. Klimea Forte, by menopauza nie dała ci w kość.
W moim wnętrzu mogę rozkoszować się chwilami niczym niezmąconego spokoju, który cenię sobie jako gwarancję plamy odporności i kolory ceramicznych farb Magnat. Polecam, Danuta Stenka.
Atmosfera miła, przepyszne jedzenie, kolacja obfita, o, to jest zmartwienie. Ciężko na żołądku, a do tego gazy. To nie jest scenariusz, jaki ci się marzył. Na różne przykrości związane z trawieniem weź Trawisto i skończ ze zmartwieniem. Trawisto wspomaga trawienie, eliminację nadmiaru gazów, a do tego Trawisto wspiera pracę żołądka, wątroby oraz jelit. Trawisto i trawisz to. Teraz nowe promocyjne opakowanie, dziesięć tabletek gratis.
Spadek koncentracji, brak energii, zmęczenie. Nie czekaj, sięgnij po nowość. Doppelherz Magnes B sześć Cytrynian, który skutecznie uzupełnia codzienną dietę w magnez. Doppelherz Magnes B sześć Cytrynian zawiera najlepiej przyswajalny magnez. Wystarczy jedna tabletka dziennie. Wypróbuj.
Na atopowe zapalenie skóry, pokrzywkę, zmiany alergiczne i ukąszenia owadów stosowany jest hydrokortyzon. Ale można pójść krok dalej i wybrać krem o podwójnej dawce. Maxicortan. Teraz dostępny bez recepty. Maxicortan zwalcza stan zapalny, szybko przynosi ulgę, likwidując zaczerwienienie, swędzenie i pieczenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wydaje ci się, że hemoroidy masz już za sobą. Ale hemoroidy mają to do siebie, że lubią nawracać. Powodem są osłabione żyły. Jest na to sposób. Tabletki doustne Proctohemolan Control. Proctohemolan Control wzmacnia żyły od wewnątrz i działa na nie ochronnie. Siedem dni kuracji Proctohemolanem Control wystarczy, by hemoroidy nie nawracały. Proctohemolan Control. Bez hemoroidów na długo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zrobisz mi jajecznicę?
Ale bez boczku.
No bez jaj.
Jaja to będą, jak nie zadbasz o cholesterol.
Ale ja już zadbałem, proszę. Zmieniłem swoje tabletki na wątrobę.
Proliver chroni, stymuluje i wspomaga wątrobę oraz usuwa toksyny. Doskonale. A cholesterol?
Do tego Proliver pomaga utrzymać prawidłowy poziom cholesterolu.
To ja też poproszę o Proliver.
A ja poproszę o podwójną porcję boczku.
Mhm.
Proliver. Na wątrobę i na cholesterol.
Czas wrócić do szkoły? Niech to będzie prawdziwy powrót z klasą. Pełen radości, tańca i szaleństwa. O wszystko zadba Lidl dzięki fantastycznie niskim cenom. Już od poniedziałku. Plecak dwukomorowy jedynie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tornister lub plecak na kółkach tylko czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A funkcjonalne biurko z półkami za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Lidl. Więcej na radość z życia. W Lidlu plecaki i tornistry z pozytywną opinią Instytutu Matki i Dziecka. Sprawdź na w w w kropka e pozytywna opinia kropka p l.
Dla dzieci nie ma nic lepszego niż swobodna i beztroska zabawa. By mogły się nią cieszyć bez przeszkód, potrzebują ciebie. Sięgnij do lodówki i daj im Kinder Mleczną Kanapkę. Chłodny mleczny krem i pyszny miód pomiędzy dwoma puszystymi biszkoptami. Kinder Mleczna Kanapka i zabawa może trwać dalej.
Sobota, dziesiątego sierpnia, Agnieszka Mosór, dobry wieczór. Zapraszam na wydarzenia. Marsz Równości w Płocku.
Są to wszystko ludzie dojezdni, przywiezieni tutaj, żeby w naszym mieście zrobić gnój.
Manifestuję za, za tym, żeby Polska była tolerancyjnym europejskim państwem.
Demonstracja w obronie